Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym. Tam w tekście hebrajskim jest: Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów. Językiem uczniów. Nie chodzi o to, że Jezus ma gadane. Chodzi o to, że potrafi słuchać. I tak naprawdę ile razy w Ewangelii On to podkreśla, że słowo, które wypowiada do nas, jest słowem, które najpierw usłyszał od Ojca. I dlatego to słowo ma w sobie też siłę. Dlatego może przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące, ale to krzepiące słowo nie bierze się jakby z niego samego, tylko bierze się stąd, że jest uczniem, słucha słowa, które do niego kieruje Bóg i on, jak słyszeliśmy w tym tekście, każdego dnia rano doświadcza tego, że jego ucho jest zrywane przez Boga, żeby słuchać. Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów. Ten, który jest mądrością odwieczną, który jest logosem odwiecznym, którym jest pełnia mądrości, pełnia wiedzy, staje się uczniem. Tak jak ten, który jest królem, panem absolutnie wolnym, staje się niewolnikiem. Łączy takie, wydawałoby się, skrajności w jednej osobie.